W swoim życiu każdego dnia ciężko pracujesz. Starasz się zarobić jak najwięcej pieniędzy, a następnie z tych zarobionych pieniędzy starasz się jak najwięcej oszczędzić. Niestety świat jest tak zbudowany, że każdego dnia te oszczędzone pieniądze tracą na wartości. Twoje oszczędności są wystawione na działanie inflacji. Niestety każdego dnia są one przez inflację podgryzane. Żeby zapobiec temu zjawisku, jesteś zmuszony, aby inwestować swoje pieniądze i obronić przed spadkiem wartości nabywczej. Możesz to zrobić przez prymitywne sposoby, czyli chociażby konto oszczędnościowe, lokata czy obligacje skarbowe, bądź też przez bardziej zaawansowane instrumenty, takie jak akcje pojedynczych spółek, bądź też E T F-y. Zdecydowanie bezpieczniej jest używać właśnie lokat czy kont oszczędnościowych, bądź nawet obligacji skarbowych, bo tutaj masz bardzo duże prawdopodobieństwo, że nie utracisz tych środków, ale dzieje się to kosztem utracenia możliwości uzyskania wyższych stóp zwrotu. To ryzyko istnieje przy okazji inwestowania w akcje pojedynczych spółek bądź też E T F-ów, przy czym tutaj też inwestowanie w akcje jest zdecydowanie bardziej ryzykowne aniżeli inwestowanie w pojedyncze E T F-y. Jeżeli jednak jesteś w stanie podjąć to ryzyko i zainwestować w te instrumenty, to dla początkującego inwestora zdecydowanie lepszym wyborem będą właśnie E T F-y. Mimo że jest to bezpieczniejszy sposób, który pozwala inwestować początkującym inwestorom, którzy nie mają zbyt dużo wiedzy, to dalej przy okazji inwestowania w nie można popełnić błędy. I dzisiaj o kilku takich błędach chciałbym opowiedzieć, żeby ustrzec się przed ich popełnianiem, a równocześnie przed zniechęceniem się do dalszego inwestowania, a także traktowania giełdy jako kasyno. Zanim zaczniemy, powiedzmy sobie, czym są te E T F-y. Rozwińmy sobie skrót Exchange Traded Funds, a mówiąc w skrócie, jest to po prostu zbiór akcji w postaci jednego instrumentu. Kupując jednostki funduszy E T F, kupujesz tak naprawdę kilkanaście, kilkadziesiąt, czasami kilkaset, a nawet kilka tysięcy spółek, dokonując tylko i wyłącznie jednej transakcji. A dlaczego są one lepsze dla początkujących inwestorów aniżeli typowanie pojedynczych akcji spółek? Powodów może być wiele, ale takie główne i najbardziej istotne to brak wiedzy, czasu czy chęci do nauczenia się inwestowania. Typując akcje pojedynczych spółek, które chcemy mieć w portfelu, jesteśmy narażeni na to, że wytypujemy złe spółki i zainwestujemy w takie, które niestety, ale w danym okresie czasu mogą zachowywać się nie tak, jak zakładaliśmy. Inwestując natomiast w E T F-y, tą selekcję tak naprawdę dokonuje ktoś za nas. Dzięki temu nie mamy wpływu na to, co znajduje się wewnątrz tego E T F-u, w który zdecydowaliśmy się zainwestować, ale mamy wpływ na to, jaki E T F wybierzemy, na przykład na amerykańską gospodarkę, czy na przykład na cały świat. Dzięki temu nie musimy zastanawiać się, czy akurat Amazon, Tesla czy Nvidia będą miały lepsze stopy zwrotu niż inne spółki z Ameryki. Nasze pieniądze możemy po prostu takiemu E T F-owi na rynek amerykański zawierzyć i obstawić, że sumarycznie cała gospodarka amerykańska będzie się rozwijać. Potencjalnie oczywiście może to przynieść gorsze stopy zwrotu Natomiast odbywa się to też kosztem mniejszej zmienności z racji dywersyfikacji. A skoro już o dywersyfikacji mówimy, to przejdźmy sobie do pierwszego błędu, który można popełnić. W przypadku E T F-ów bardzo często można powiedzieć, że prostota jest najlepszym, co możemy zrobić w naszym portfelu. Załóżmy, że chcemy inwestować na rynku amerykańskim i kupujemy E T F na indeks S and P pięćset, ale widzimy, że nasz E T F zdecydowanie gorzej zachowuje się aniżeli indeks Nasdaq sto, czyli indeks spółek technologicznych ze Stanów Zjednoczonych. No i z racji tego decydujemy się na zakup właśnie tego indeksu obok indeksu S and P pięćset. Niestety nie do końca możemy rozumieć, dlaczego kupujemy oba te E T F-y na indeksy S and P pięćset i Nasdaq, a w praktyce bardzo często zdarza się, że duża część tych E T F-ów się po prostu pokrywa. To, co jest wewnątrz tych E T F-ów, wygląda bardzo podobnie, a my kupując E T F-y na oba te indeksy, po prostu powielamy ekspozycję na te spółki, które są wewnątrz. Możemy spojrzeć, jak wyglądają dwa przykładowe E T F-y na te wspomniane indeksy i widzimy, że bardzo dużo spółek stopki i w jednym, i w drugim indeksie po prostu wygląda bardzo podobnie. Inny przykład to inwestowanie w E T F na cały świat, ale również w E T F na indeks S and P pięćset. I to również ma niedużo sensu z tego względu, że indeks M S C I World ma bardzo dużą ekspozycję na Stany Zjednoczone. Obecnie według źródeł na M S C I kropka com jest to blisko siedemdziesiąt dwa procent całego tego indeksu. Idąc dalej, można tutaj przytaczać bardzo dużo różnych przykładów. Weźmy znowu indeks S and P pięćset i kupienie E T F-u, który ten indeks śledzi, ale po głowie chodzi nam pomysł, że jakiś sektor może również bardzo dobrze się zachowywać, nie wiem, na przykład A I, spółki warranowe, e-rejty czy cokolwiek innego. I dodatkowo obok funduszu E T F na S and P pięćset dokupujemy właśnie takie dziwne E T F-y, które realizują nasze pomysły. Zdecydowanie lepszym podejściem jest takie podejście, w którym decydujemy się na jeden bądź dwa E T F-y i po prostu się ich trzymamy. Dobrym pomysłem może być taka strategia, którą mam zamiar realizować ja w portfelu, w którym prezentuję, jak inwestuję co miesiąc tysiąc złotych. Tam do inwestycji wybrałem wspomniany indeks M S C I World. Z założenia ten indeks śledzi spółki rozwinięte. I bardzo często dostawałem pytania, dlaczego nie zdecydowałem się na indeks M S C I A C W I, który posiada również ekspozycję na spółki rozwijające się z całego świata. Osobiście zrobiłem to celowo. Moim założeniem było inwestowanie w całą gospodarkę świata z wyłączeniem tych, które pochodzą z krajów rozwijających się, ale w momencie, kiedy będę potrzebował ekspozycji na spółki na rynki wschodzące, mogę dodać taki E T F, który śledzi indeks tych spółek i w portfelu uzupełnić sobie ekspozycję na te rynki. Takim przykładem może być chociażby E T F, który śledzi indeks M S C I Emerging Markets. W momencie, kiedy posiadałbym E T F na indeks M S C I A C W I, ograniczyłbym się tylko i wyłącznie do tego, jak wygląda ten E T F. A tam spółki z rynków wschodzących stanowią zaledwie dziesięć procent i w momencie, kiedy chciałbym większą ekspozycję w portfelu na te rynki, to wracamy do punktu wyjścia, bo tak naprawdę duplikowałbym to, co z założenia posiadałby mój E T F M S C I A C W I. Żeby kupować E T F-y, potrzebujesz oczywiście dobrego brokera i w tym momencie chciałbym Ci przedstawić partnera tego odcinka, jak również kanału, czyli X T B, gdzie E T F-y możesz kupować do obrotu miesięcznego w wysokości stu tysięcy euro zupełnie bez prowizji, a także ustalić sobie swoją strategię przy pomocy planów inwestycyjnych i w tym przypadku jedyne, czym musisz się martwić, to regularne dopłaty do tego portfela, reszta dzieje się już automatycznie. A jeżeli przypadkiem w danym momencie nie będziesz miał pomysłu, jak zainwestować swoje wolne środki, to nie ma się co martwić, bo będą one oprocentowane i każdego dnia od swoich wolnych środków wypłacane będą Ci odsetki. Taki proces budowania pasywnego portfela w oparciu o obligacje i E T F-y pokazuję w moim portfelu, gdzie inwestuję tysiąc złotych miesięcznie. Link do całej playlisty tego portfela zostawiam w prawym górnym rogu, więc jeżeli jesteś zainteresowany, to zachęcam do obejrzenia. Kolejny błąd, który można popełnić przy inwestycji w E T F-y, to brak zrozumienia, czym zajmuje się dany E T F. Możemy mieć do czynienia z E T F-em, który replikuje jakiś indeks, ale możemy mieć też do czynienia z E T F-em, który jest wyspecjalizowany w jakiejś konkretnej dziedzinie. Jeżeli mówimy na przykład o wspomnianym wcześniej indeksie M S C I World i E T F-ie, który replikuje ten indeks, to tak naprawdę decydując się w inwestycje w ten konkretny E T F, który replikuje jakiś indeks, ze swoimi wynikami podążamy za tym konkretnym indeksem. W momencie, kiedy decydujemy się na jakiś wyspecjalizowany w danej dziedzinie E T F, na przykład wspomniany wcześniej E T F na spółki, które zajmują się sztuczną inteligencją, to tutaj już nie podążamy za jednym konkretnym indeksem, a tak naprawdę ten E T F ma za zadanie pobić szeroki rynek. Pytanie tylko, czy taki E T F nadaje się na długoterminową inwestycję. W mojej opinii wymaga on większej uwagi i tak naprawdę odchodzimy od całej idei pasywnego inwestowania, gdzie tylko i wyłącznie inwestujemy swoje środki i nie zastanawiamy się, co wewnątrz w indeksie się dzieje. Kolejna sprawa to podejmowanie nadmiernego ryzyka. Wiąże się to po części z poprzednim punktem, czyli koncentrujemy się na jakichś wąskich dziedzinach, gdzie wahania notowań tego E T F-u mogą być dużo większe aniżeli E T F-u, który śledzi szeroki rynek. W takim wypadku większe wahania, a co za tym idzie większe obsunięcia naszego portfela inwestycyjnego, mogą powodować u nas wątpliwości, wątpliwości, które zaburzą naszą strategię i będą skłaniały nas do takich przemyśleń, czy aby na pewno dobrze wybraliśmy. Warto też pomyśleć, czy w obrębie jakiegoś inwestowania w E T F nie wybrać takiego, który część ekspozycji ma ukierunkowane na przykład na obligacje. Mogą to być takie E T F-y jak Vanguard Life Strategy osiemdziesiąt dwadzieścia, sześćdziesiąt czterdzieści, gdzie część ekspozycji mamy właśnie na wspomniane obligacje, a to również pozwala kontrolować ryzyko. A z tym wiąże się kolejny błąd, który można popełnić przy inwestowaniu w E T F-y, czyli zbyt wygórowane oczekiwania w stosunku do stopy zwrotu, którą możemy osiągnąć, inwestując w E T F-y. Historia pokazuje, że średnioroczne stopy zwrotu, jeżeli chodzi o indeks S and P pięćset, oscylują w granicach dziesięciu procent, czyli pewnie siedmiu do ośmiu procent powyżej inflacji. Patrzymy historycznie na to, co działo się na indeksach. Jednak to, co działo się w przeszłości, niekoniecznie musi powtórzyć się w przyszłości i musimy też dopuszczać scenariusz taki, w którym jest ryzyko straty, bo ta też może oczywiście wystąpić. To ryzyko można niwelować, wydłużając swój okres inwestycji do kilkunastu bądź nawet kilkudziesięciu lat, ale dalej musimy realnie podchodzić do tego, co możemy uzyskać, więc trzeba mieć to na uwadze. Kolejny błąd, który można popełnić, to nieprzewiązywanie wagi do kosztów. I tutaj jest to złożony punkt, bo na początku warto wspomnieć o tym, że mamy dwa typy E T F-ów, czyli takie, które dystrybuują dywidendy, czyli je wypłacają, albo takie, które dywidendy akumulują, czyli reinwestują. Pierwszy koszt, który tutaj trzeba brać pod uwagę, to podatek, który będziemy musieli płacić od tych dywidend, jeżeli zdecydujemy się na E T F-y wypłacające te dywidendy. Drugi koszt to koszt zakupu tych E T F-ów, czyli koszt prowizji u danego brokera. Na przykład w X T B do obrotu stu tysięcy euro miesięcznie jest to zerowy koszt. Ale w przypadku, kiedy zdecydujemy się na inwestowanie na kontach I K E czy I K Z E, których na ten moment w X T B jeszcze nie ma, ale niedługo powinny się pojawić zgodnie z zapowiedziami, więc w takim wypadku te prowizje nie będą zerowe. I tutaj warto zastanowić się, czy lepiej inwestować co miesiąc małe kwoty i ponosić wysokie prowizje, czy lepiej niwelować wpływ tych prowizji i na przykład transakcje robić co kwartał bądź co pół roku. A X T B nawet jeżeli wprowadzi takie produkty jak I K E czy I K Z E, też nie wiadomo, jakie tam będą opłaty. Dodatkowo też mamy opłaty za E T F-y, czyli tak zwane Total Expense Ratio, czyli w skrócie T E R. I o ile przy okazji E T F-ów te opłaty roczne są niskie, o tyle też warto zwracać na nie uwagę. Ostatnia sprawa, jeżeli chodzi o koszty, to koszty przewalutowania. Bardzo często kupujemy E T F-y za waluty obce, na przykład euro. W X T B Taka wymiana walut kosztuje pół procenta od danej transakcji. I w tym przypadku warto chwycić za kalkulator i przeliczyć sobie, czy może nie lepszą opcją będzie wymienić walutę gdzieś na zewnątrz. Mamy kantory online, mamy też kantory w obrębie bankowości internetowej i bardzo często tam wymiana walut będzie po prostu tańsza naturalnie. A do tego w przypadku na przykład euro te przelewy do X T B będą darmowe. Jako bonus mogę dodać to, że warto kupować E T F-y w walucie, w której są notowane. Może pojawić się taka sytuacja, że fundusz E T F, który zakupimy, na przykład notowany jest w walucie euro bądź dolar, ale kupimy go za złotówki i w zależności od tego, jak takie sytuacje rozgrywa dany broker, może wydarzyć się tak, że przy sprzedaży tego E T F-a będziemy mieli od razu wymianę waluty do złotówki. Czyli fundusz E T F kupujemy w euro, ale kupujemy za polskie złote i przy sprzedaży nie dostaniemy równowartości tej transakcji w euro, tylko zostaną te środki przewalutowane do złotówki, czyli zostaną przekonwertowane do waluty bazowej, w której kupowaliśmy dany E T F. Natomiast tutaj sytuacja jest indywidualna i działa to różnie w zależności od tego, z jakiego brokera korzystamy. Przedostatnim błędem, o którym chciałbym dzisiaj wspomnieć, to zwracanie uwagi na to, co kupujemy i za ile kupujemy. Skoro wspomniałem o partnerze dzisiejszego odcinka, czyli X T B, jako dobrym miejscu do kupowania E T F-ów, to trzeba pamiętać, że szukając jakiegoś E T F-a do zakupu, możemy natknąć się na błąd, który może być dla nas kosztowny. Możemy kupić E T F z dopiskiem C F D, gdzie tak naprawdę chcieliśmy kupić fizyczny E T F, a nie w postaci kontraktu C F D. Jeżeli uda nam się już poprawnie wybrać instrument, który chcemy kupić, to warto pamiętać, że często będziemy operowali w walutach obcych i tutaj warto zwracać uwagę na to, żeby wpisać odpowiednią kwotę zakupu. Jeżeli chcemy kupić E T F za dziesięć tysięcy złotych, który jest na przykład denominowany w dolarze, no to nie będziemy wpisywali dziesięciu tysięcy dolarów, tylko chcemy tam wpisać na przykład dwa i pół tysiąca dolarów. Ostatnim błędem, który jest w mojej opinii najistotniejszy i w swoim publicznym portfelu, w którym będę prezentował z miesiąca na miesiąc pasywny portfel oparty o E T F-y, chciałbym zwrócić szczególną uwagę na to, jak jest to istotny błąd, który należy unikać. Tego błędu można uniknąć nieświadomie, natomiast należy być świadomym tego, że jest to chyba najbardziej destrukcyjna rzecz, którą można zrobić źle. Chodzi tutaj o posiadanie ścisłej strategii, której będziemy się trzymać. Taką strategię trzeba rozpisać sobie na samym początku, jeszcze zanim w ogóle przystąpimy do zakupu jakiegokolwiek E T F-u. Ta strategia pozwoli nam przede wszystkim nie panikować i zachowywać się algorytmicznie w każdej sytuacji rynkowej. Nawet jeżeli rynek spadnie o pięćdziesiąt procent, to my nie będziemy wróżyli z fusów, czy następnego dnia spadnie o kolejne dziesięć procent, tylko po prostu zrobimy swoje.
Ta strategia powinna być zbudowana z wielu elementów. Oczywiście im prostsza, tym łatwiej, natomiast im bardziej rozbudowana, im więcej ma tych checkpointów, tym będzie lepsza pod względem jakichkolwiek różnych anomalii rynkowych i niepożądanych sytuacji, w których nie będziemy mieli pojęcia, co zrobić. Warto przede wszystkim ustalić sobie horyzont czasowy, w którym będziemy się poruszali, być systematycznym i realizować plan, który sobie założyliśmy, ustawić sobie sztywne ramy co do dopłat do naszego portfela, zdefiniować zasady transakcji, które będziemy zawierać. Na przykład, czy E T F-y kupujemy na początku miesiąca, na końcu miesiąca, a może raz na kwartał. To jest mniej istotne, natomiast istotne jest to, żeby trzymać się sztywno ram czasowych, które sobie narzucimy. Dodatkowo warto rozważyć, co będziemy robili w krytycznych momentach. Na przykład, jak zachowamy się w sytuacji, kiedy jednego dnia nasz E T F obsunie się o dziesięć procent, co nie jest takie oczywiste, natomiast nie jest też częste. Czy wtedy będziemy dopłacali dodatkowe środki, jeżeli będziemy takowe mieli, czy w ogóle wstrzymujemy się z jakimikolwiek inwestycjami. Warto też wiedzieć, jaki mamy cel i przeznaczenie tego portfela, a co za tym idzie, jakie chcemy mieć instrumenty w tym portfelu, czyli czy będzie to E T F na cały świat, czy będzie to E T F na jakąś konkretną gospodarkę, a co za tym idzie, jakie też ryzyko jesteśmy w stanie ponieść i przede wszystkim jaką stratę jesteśmy w stanie zaakceptować. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak taką strategię skonstruować, to dajcie znać w komentarzach pod tym filmem. Jeżeli zainteresowanie będzie duże, to taki odcinek przygotuję. Ale dlaczego ta strategia jest tak istotna? No właśnie już w zasadzie to powiedziałem, bo tak naprawdę w momencie, kiedy będą jakieś sytuacje kryzysowe, to nie będziemy panikować, tylko po prostu zrobimy swoje. Jeżeli zakładamy, że na przykład co miesiąc dokładamy określoną kwotę do tego portfela, to niezależnie od tego, co dzieje się na rynku, co słyszymy w mediach, czy na przykład na korytarzu w pracy, my będziemy realizowali swoją strategię. Nawet najgorsza strategia będzie lepszą strategią niż jej brak. A ostatnim punktem strategii zawsze powinna być ścisła dyscyplina, żeby po prostu trzymać się tej strategii i w żadnym wypadku od niej nie odchodzić. Najgorsze, jeżeli pomyślimy, że raz możemy odpuścić. Wtedy zawsze w naszej głowie zostanie to, że raz już sobie odpuściliśmy i możemy każdy kolejny raz, kiedy przyjdzie nam taka myśl, znowu sobie odpuścić. A to może być destrukcyjne dla naszej strategii, dla naszego portfela, przyszłych wyników, a także celów, które sobie w tej strategii założyliśmy. Ja po części właśnie w portfelu, o którym już wspominałem, taką strategię dosyć konkretnie opisałem i będę się jej trzymał. Tam będę chciał pokazywać dokładnie, jak powinien przebiegać proces inwestycji w portfel pasywny, który sobie ustalimy i który przez długie lata nie dość, że ma dla nas pracować, ma być prosty i przyjemny w realizacji, to finalnie ma pozwolić uniknąć nam błędów, które bez takiej strategii na pewno kiedyś się pojawią.
To w mojej opinii są najistotniejsze błędy, które można popełnić przy inwestowaniu w E T F-y, bo jak wspomniałem, mimo że inwestowanie w E T F-y jest proste, to i tak można przy jego okazji popełnić bardzo dużo różnych błędów. Jeżeli Ty widzisz jeszcze jakieś istotne błędy, które zostały pominięte w tym materiale, koniecznie daj znać o tym w komentarzu. A jeżeli jeszcze nie wiesz, jak działają E T F-y, to zapraszam Cię do obejrzenia tego odcinka, który masz teraz na ekranie. Tam dokładnie krok po kroku tłumaczę wszystkie aspekty związane z E T F-ami, gdzie każdy początkujący dokładnie zrozumie, jak one działają. A ja za dzisiejszy odcinek dziękuję i do usłyszenia w następnym. Cześć!